Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was wcześniej zapowiadanym filmikiem z cyklu Dookoła świata z książką i w tym miesiącu zapraszam Was do Finlandii i żebyśmy poznawali razem Finlandię. Mam dla Was kilka propozycji książkowych, ale też piszcie, jakie Wy książki polecacie, żeby poznać właśnie Finlandię, takie opowiadające o Finlandii. Mogą to być powieści, reportaże. Ja tutaj Wam pokażę dzisiaj i powieści, i reportaże. Część mam w wersji papierowej, jedną mam okładkę w wersji elektronicznej, a część będę okładek umieszczać po prostu Wam w filmiku tu albo tu. <laughs> I no mam nadzieję, że któraś z tych pozycji Was zainteresuje i że razem ze mną będziecie chcieli wyruszyć w podróż do Finlandii. Finlandia, czyli zimno, dlatego sweter <laughs> dzisiaj mam, bo za oknem też u mnie dzisiaj troszkę chłodniej. No i mamy zimę, więc uznałam, że Finlandia to będzie dobry kraj na luty, szczególnie że część z Was też pisała do mnie, że chciałaby poznać literaturę z tego kraju. I teraz zaczynamy od powieści i to myślę bardzo takiej mocnej i trudnej. To jest Biały Głód. Ja tutaj mam w wersji elektronicznej w e-booku i też będę, powiem Wam, tą powieść czytała. Słyszałam o niej sporo i bardzo mnie zainteresował temat, a opowiada ona, to jest Biały Głód Aki Ollikainen, opowiada o wielkim głodzie w Finlandii w XIX wieku. Jak to wyglądało, jak właśnie przez ten surowy klimat, jak też przez różne wydarzenia historyczne, które wtedy się działy, doprowadziły do ogromnego głodu w tym kraju. No i jak to wszystko wyglądało. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Powiem Wam, ona nie jest długa, więc myślę, że szybko ją przeczytam i może nawet zrobię osobną jakąś recenzję króciutką na kanale albo jakiegoś shorta wrzucę, bo no, wydaje mi się, że to może być bardzo wartościowa książka. Kolejna to thriller, satyra, groteska, trochę humoru i też sporo takiej refleksji ogólnospołecznej. To jest Antti Tuomainen, Mała Syberia. Ten autor napisał też inne książki. Ja akurat polecam Wam tą. Jeśli ktoś poleca inną, to piszcie w komentarzu, jeśli czytaliście inne książki tego autora. Dlaczego polecam Wam Małą Syberię? Ja już to przeczytałam i powiem Wam, to jest thriller opowiadający o tym, że w pewnej zapomnianej wiosce właśnie w Finlandii, która graniczy z Rosją, nagle spadł meteoryt wart ogromne, ogromne pieniądze. I w tej wiosce każdy marzy o czymś, o realizacji jakichś marzeń. Do tej pory, jak byli uwięzieni w krainie, można powiedzieć, śniegu i lodu, to te marzenia odkładali, a tutaj nagle taki meteoryt mógłby te marzenia ich spełnić. Niestety jest on przeznaczony do badań i ma przyjechać ekipa z Londynu, ale do tego czasu tym meteorytem mają zająć się mieszkańcy i oczywiście go strzec. Takim strażnikiem zostaje pastor, który też jakby ma różne dylematy w sobie. I to, co jest ciekawe, słuchajcie, w tym thrillerze, kryminale, to, że mamy tutaj bardzo wiele różnych takich dylematów psychologicznych, osobowościowych każdego z bohaterów. A poznamy tutaj bardzo różne postacie. Poznamy tutaj kierowcę rajdowego dawnego, który teraz próbuje się realizować na górkach śniegu. Poznamy tutaj młodą dziewczynę, kelnerkę, która też ma swoje marzenia. Poznamy właśnie tego pastora, który niby szerzy ideały, ale jednak drzemią też w nim inne myśli i marzenia. I wiele, wiele innych osób. Każda z nich właśnie marzy o tym meteorycie i kiedy nagle on znika, to kto w zasadzie stoi za tą kradzieżą? <laughs> Czy tylko jedna osoba jest ją łatwo wskazać, czy praktycznie wszyscy mieszkańcy. Więc gorąco Was zapraszam do lektury. Też można świetnie poznać klimat właśnie Finlandii, tej zimy, śniegu, tych krajobrazów, więc też gorąco Wam polecam. A takie coś, wiecie, taki wątek kryminalny, klimat Finlandii, ale też jest trochę takiej groteski, satyry.
Kolejne dwie książki to są z serii pisarzy skandynawskich z wydawnictwa poznańskiego. Pierwsza to jest Niebo w kolorze siarki. Ja też zamierzam ją przeczytać. Nie czytałam, ale też słyszałam wiele, wiele dobrego. Niebo w kolorze siarki opowiada powieść o dorastaniu w latach 60. Ubiegłego wieku. Powieść o młodości, o buncie, ale też o polityce, o właśnie tamtych czasach, opowiadająca o Finlandii tamtych lat, o tajemnicy, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo interesująca powieść, szczególnie, że ja bardzo lubię tą serię i nie zdarzyło mi się, żeby tutaj trafiła na jakąś lekturę, która mi się nie podobała. Kolejne to mocniejsza według mnie lektura, to jest Powiedziała, że nie żałuje, Tomi Kinnunen, też z serii pisarzy skandynawskich. Mamy tutaj, słuchajcie, 5 kobiet, które zostają uwolnione z obozu jenieckiego na granicy fińsko-norweskiej i wędrują przez Finlandię w 1945 roku, oglądając tą Finlandię, czyli to, jak ona wygląda po II wojnie światowej, przez te bezkresy i idąc właśnie mamy te opisy, ale też mamy przemyślenia tych kobiet, mamy te traumy, które ze sobą niosą po wojnie, swoje przeżycia, no i też do czego zmierzają. Myślę, że to będzie mocna, mocna lektura. A dodatkowo słyszałam, że właśnie tu jest piękno to, że one idą i właśnie jest opisywany ten krajobraz Finlandii. Kolejna, słuchajcie, to jest Polowanie na małego szczupaka Juhani Karila. To tutaj wrzucę Wam okładkę. Groteskowa powieść, ale słyszałam, że bardzo, bardzo dobra. Ja też ją mam zamiar przeczytać. Kiedyś, powiem Wam, już ją czytałam, ale sporo zapomniałam i chcę sobie ją przypomnieć, bo pamiętam, że wywołała we mnie mnóstwo takich refleksji, ale też takich pozytywnych bardzo uczuć, bo była napisana właśnie z takim humorem, ale to był taki trochę śmiech przez łzy. Powieść na granicy takiego baśniowego realizmu i fińskiego absurdu. Mamy tam wędkowanie, tajemnicę i humor w jednym. Mamy właśnie opisanie, jak to wygląda, polowanie na tego szczupaka, ale w tym to polowanie jest tylko, wiecie, taką, można powiedzieć, wstępnym obrazem, ale jest większa głębia. I tak jak mówię, ja też ponownie chcę po tą książkę sięgnąć i sobie ją przypomnieć. Kolejne to jest Jezioro Krwi i Łez. To taki mroczny, pełen napięcia kryminał w stylu Nordic Noir, osadzony właśnie w tej surowej Finlandii. I tam mamy inspektora, który próbuje rozwikłać brutalną zbrodnię w świecie oczywiście pełnym tajemnic, sekretów i przemocy, ale właśnie jest taki ten świetny klimat Finlandii. Więc tutaj też Wam gorąco polecam. I ostatnie dwie książki to reportaże, czy jedna to reportaż, druga to taka książka historyczna. Pierwsze to są Kocie Chrzciny, Lato i zima w Finlandii, Joanna Woźniczko-Czeczot. I to jest, powiem Wam, taki lekki reportaż Polki, która mieszka w Finlandii i właśnie ze swojej perspektywy takiej mieszkanki Finlandii opisuje ten kraj, jego różne regiony, potrawy, kulturę, to jak się tam żyje, też mieszkańców. Nie jest to też gruba książka, więc jeśli chcecie poznać właśnie Finlandię, taki bardziej zarys, tak trochę liznąć, bo tam jest bardzo, bardzo krótko opisane, no to Wam polecam, żeby właśnie mieć taki zalążek. I ostatnia to książka historyczna, Finlandia kontra Stalin od wojny zimowej do zimnej wojny, lata 1939-1950, Kimmo Rentola. Powiem Wam, że to była książka historyczna, jedna z lepszych, jakie przeczytałam w zeszłym roku. Po pierwsze opisuje temat, o którym się mało mówi, czyli o walce Finów ze Stalinem. I o tym, jak oni właśnie próbowali się bronić przed przejęciem Finlandii przez Stalina, jak wyglądała ta walka. Słuchajcie, Finlandia jest naprawdę bardzo małym krajem, a najdłużej stawiała opór Stalinowi. Więc wyobraźcie sobie, żaden inny kraj tak długo nie stawiał oporu jak taki maleńki kraj, ale też właśnie wykorzystujący ten swój klimat, swoje ukształtowanie terenu właśnie w walce. I powiem Wam, w trakcie tej walki wymyślili też mnóstwo takich udogodnień partyzancko-wojennych, można powiedzieć, w walce, które były później wykorzystywane i które są wykorzystywane do teraz. Jak na przykład właśnie kombinezony maskujące, na które wpadli Finowie. To jedno, ale to, co też bardzo mnie uderzyło, to jest ukazanie tej determinacji ich. To, że trochę podobnie jak my, powiem Wam, że niezależnie co robili, to dostawali, no, że tak powiem, przez historię albo z jednej, albo z drugiej strony. No, ciężko było im, no, że tak powiem, mieć tą taką niezależność i ciągle musieli walczyć o swoje. Więc naprawdę bardzo interesująca i bardzo mocna książka, więc jeśli Was interesuje ten temat, to gorąco Wam polecam. A już tak poza poznawaniem Finlandii, ale myślę, że warto też czasami sobie przeglądnąć, to oczywiście Muminki. No, tyle jest tomów. No i myślę, że to jest taka pierwsza lektura, o której myślimy, że Finlandia, to od razu myślimy o Muminkach. To też możecie sobie przeczytać. I to takie są moje polecajki. Jeśli Wy macie jakieś inne, to piszcie w komentarzu. Dajcie znać, jakie właśnie książki polecacie, żeby poznać Finlandię. No i to tyle na dzisiaj. Miłego, zaczytanego tygodnia Wam życzę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.